Czyta Kamil Staniszek oraz uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej w górze Kalwarii. Romantyczność. Romantyczność. Słuchaj, dzieweczko. Ona nie słucha. Dzień biały to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam wkoło siebie chwytasz? Kogo wołasz? Z kim się witasz? Ona nie słucha. Tak jak martwa opoka, nie zwróci w stronę oka. To strzela w koło oczyma, to się łzami zaleje. Coś niby chwyta, coś niby trzyma, rozpłacze się i zaśmieje. Tyżeś to w nocy? To ty, Jasieńku? Ach, i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj, po maleńku. Czasem usłyszę macocha. Niech sobie słyszy. Już nie ma ciebie. Już po twoim pogrzebie. Ty już umarłaś? Ach, ja się boję. Czego się boję, mego Jasieńka? Ach, to on, lica twoje, oczki twoje, twoja biała sukienka. I sam ty biały jak chusta, zimny jak zimne dłonie. Tutaj połóż, tu na łonie, przyciśnij mnie do ust usta. Ach, jak tam zimno musi być w grobie. Umarłeś, tak, dwa lata. Weź mnie, ja umrę przy tobie, nie lubię świata. Źle mnie w złych ludzi tłumie, płaczę, a oni szydzą. Mówią, nikt nie rozumie. Widzę, oni nie widzą. Śród dnia przyjdzie kiedy? To może we śnie. Nie, nie, trzymam cię w ręku. Gdzie znikasz? Gdzie mój jasieniku? Jeszcze wcześniej, jeszcze wcześniej. Mój Boże, kursią odzywa. Zorza błyska w okienku. Gdzie znikłeś? Ach, stój, jasieniku. Ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści. Bierze za nim, krzyczy, pada. Na ten upadek, na krzyk boleści. Skupia się ludzi gromada. Mówcie, pacierze! Krzyczy prostota. Tu jego dusza być musi, ja się być musi, czystej ta on ją kochał za żywota! ja to słyszę, i ja tak wierzę. Płaczę i mówię pacierze. Słuchaj dzieweczko, krzyknie śród zgiełku. Starzec i na lud zawoła. Ufajcie memu oku i szkiełku. Nic tu nie widzę dokoła. Duchy karczemnej tworem gawiedzi, w głupstwa wyważone kuźni, dziewczyna Duby smalone bredzi, a gmin rozumowi bluźni. Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie, a gawiedź wierzy głęboko, czucie i wiara silniej mówi do mnie niż mędrca szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy, nieznane dla ludu, widzi świat w prosku, w każdej gwiazd i skierce, nie znasz prawd żywych, nie obaczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serce. Miej serce i patrzaj w serce, w serce, w serce, w serce. Miej serce i patrzaj w serce, serce. Miej serce i patrzaj w serce, w serce.